Yo, siemanko widzowie, ja was witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy grali turniej. Będę wam robić cięcia e, co ten i pokażę wam na końcu, e, do którego etapu doszłem i czy udało mi się przejść. Mm. Ogólnie to Lili, jak mogę powiedzieć o tamtym odcinku, Lili jest mega dobra. Mam nadzieję, no, że uda mi się nią przejść. Dobra, to ja wam będę robić cięcia. Na razie idę przejść pierwszy etap. Okej, jak widzicie, pierwsza gra przegrana. To na razie jest git. Jest git. Dobra, lecimy kolejną rundę. Okej, spokojnie, spokojnie. Druga gra przegrana. <laughs> Lecimy z kolejnymi dwoma. Okej, pierwsza wygrana, nawet się cieszę. Otworzymy dwa stardropy. Okej, rzadki. I rzadki. Dobra, ja lecę z kolejną gierką. Masakra. Jeszcze jedna porażka i koniec, nie? Ja nie mogę tego tak skończyć. Okej, teraz to wygramy. Okej, jest wygrana. W końcu. Otworzymy sobie jajeczko. Okej, mutacja jakaś, hit. Mm. Piperka, okej, i star drop. O, mityczny. I gadżet do baza. Zapasowa bojka i tutaj może. O, i star drop. Mm, epicki. Ja chcę dalej wbijać tą zadymę, nie? Dobra, okej. Przegrałem turniej, zaraz wam to pokażę. A teraz zobaczyłem, że sześć jaj w sklepie. Zapomniałem odpalić yy, tego, żeby się nagrywało i akurat dropłem mityka. Może legenda? No i jest legenda. No i widzicie to? Błagam. Legendarny skin. Uwaga. Otwiera się. Jest Power Ranger Brock, chyba czarny, no. Nawet git. Okej. Okay. Rzadki. Bardzo rzadki. Mutacja. Tik. Rzadki, mutacja. Ciekawe jak to. Penny.
Okej, rzadki. Bardzo rzadki, epicki, mityczny. I co będzie? No i czarna Breja Squeak. Pierwsza Breja, sorry. I to chyba tyle. Ja wam zrobię konkursik na dodanie do znajomych. Wystarczy tylko, że napiszecie swoje I D, które tutaj macie w dodaj znajomych i was będę dodawać. Wystarczy tylko, że napiszecie komentarz z nickiem. Zostawcie łapkę w górę i suba, a w następnym odcinku będziemy wbijać Lili. Marka.